Cześć, z tej strony Remi, firma RICAR, przyczepy kempingowe. Tym razem chciałem Wam pokazać prawdziwego olbrzyma. To Hobby siedemset dwadzieścia U K F E z dwa tysiące dziesiątego roku. Przyczepa sprowadzona z Danii, przyjechała do Polski na kołach. E, na wyposażeniu posiada przed-, e, przedsionek Izabeli i mm, napęd enduro. Tradycyjnie pokażę Wam ją najpierw z zewnątrz. W środku jednak ograniczymy się do tych rzeczy najbardziej istotnych, bo przyczepa jest naprawdę ogromna. Przecież to małe mieszkanie o powierzchni osiemnastu metrów kwadratowych z trzema pokojami, kuchnią, aneksem ku-, aneksem kuchennym i łazienką. Dodatkowo osiemnaście metrów, e, kwadratowych przedsionka, więc to jest, e, spore, spora przyczepa. Z zewnątrz, jak widzicie, wszystko jest w oryginale. Przyczepa nie ma żadnych uszkodzeń. E, opony są z osiemnastego roku, więc tutaj też nie trzeba zaraz ich wymieniać. Jeszcze sporo po-, e, sporo czasu będą służyły. Wszystkie okna, e, wszystkie elementy te z zewnątrz, plastiki, wszystko jest w bardzo dobrej kondycji, nie ma żadnych uszkodzeń. E, wszystko jest w oryginale, łącznie z płytami wewnątrz, to Wam za chwilę też pokażę. Tak wygląda jej przód. Przyczepa jest już zarejestrowana w kraju z aktualnym ubezpieczeniem i, e, badaniami technicznymi. dwa tysiące kilogramów dopuszczalnej masy całkowitej. Napęd enduro. On ma funkcję automatycznego dosuwania rolek do kół. Wersja Excellent. Zapraszam do środka. Celowo trochę zmi-, ściemniliśmy tutaj wszystkie żaluzje, żeby pokazać Wam klimat w środku. E, dywaniki były zawinięte na takiej specjalnej rurze. E, przed chwilą je dopiero rozłożyliśmy w przyczepie, w związku z powyższym one muszą trochę poleżeć, żeby, e, żeby się wyprostowały. To jest kuchnia, ale nie od kuchni chciałem zacząć. Salonik. W zasadzie duży salon. E, bardzo fajnie wyposażony w dużo oświetlenia. Fajnie to wygląda klimatycznie. Meble są bardzo ładne, w zasadzie nowe. Tak jak cała przyczepa. Nie ma najmniejszych oznak użytkowania. W związku z powyższym nie wymaga też żadnych inwestycji. Na pewno jest cała sucha. Ja nie będę zaglądał tak jak w ka-, na ka-, na wszystkich w poprzednich filmach do wszystkich szafek, podłóżka i tak dalej. No tu musicie mi zaufać, naprawdę, naprawdę przyczepa jest w oryginale, nic tu nie trzeba robić. E, nie ma żadnych zacieków, nie ma żadnych zapachów. E, autentycznie wygląda tak, jak, jakby wyszła przed chwilą z fabryki. To jest przyczepa, która była używana wyłącznie e, rekreacyjnie latem, więc nikt tutaj nie mieszkał na okrągło, stąd, stąd też jej stan. Tapicerki tak na szybko mają bardzo fajne kolory, nie są zabrudzone, nie są nigdzie zniszczone, powycierane, doskonale utrzymane. Wszystkie blaty przy stolikach. To jest pilot od e, movera, czy od napędu. I to też nie jest tylko z tej strony, ale cały, cały ten blat jest bardzo zadbany. Oczywiście to typowe hobby oświetlenia. Wszystko działa, wszystko jest sprawne. Zobaczmy sobie z tej perspektywy na całą przyczepę, przynajmniej na jej część tutaj tą tylną. Aha, przyczepa ma dodatkowo ogrzewanie elektryczne. Tu ma jeszcze wyjścia U S B. Tak wygląda piecyk. Wygląda tak, jakby nikt go wcześniej nie używał. Ten ewentualnie palnik jest trochę gdzieś tam na nim minimalnie widać, że, że był używany. Tak wygląda zlewozmywak. Ta szafka oczywiście ona się przesuwa, można ją schować i ona daje tutaj też poczucie większej przestrzeni, jednak żeby skutecznie oddzielić to pomieszczenie od następnego, trzeba ją rozłożyć, żeby te drzwi mogły domknąć się właśnie do niej. Wracając jeszcze na chwilę do kuchni, pokażę Wam te szafki. Tam oczywiście nie ma dyskusji, jest wszystko, wszystkie ściany oryginał, bez żadnych zacieków, bez żadnych takich historii. Przyczepa nie była posprzątana, więc możecie znaleźć na filmie jakieś takie jeszcze delikatne zabrudzenia. <clears throat> Tak wygląda blat kuchenny. Jak widać, no jest trochę pomazany, ale nie ma najmniejszych uszkodzeń, nie ma nigdzie przetarć, wytarć, czy, czy jakiś pęknięć tutaj. Wszystko jest naprawdę w bardzo dobrej kondycji. Tu mamy jeszcze jeden, jedną taką szafkę, ale zaraz wam pokażę, jak otworzę te drzwi. Może sobie zrobię tak. O. Tak wygląda tutaj w szafie. Oczywiście tutaj nie ma się niczego czepiać, bo wszystko jest naprawdę w bardzo dobrej kondycji. Tak to wygląda przy świetle dziennym.
Tu możemy oczywiście światło jeszcze więcej wpuścić, więc tak jest tutaj. Dobrze, przejdźmy do kolejnego pomieszczenia. To jest pokój z łóżkami piętrowymi. I tu miałem Wam jeszcze pokazać tą szafkę tylko. Zatem tak ona wygląda. Jest bardzo pojemna. Tu można ją zapakować różnymi przedmiotami. Te szafki mają też możliwość otwarcia. To są już oryginalne kubki czy kieliszki. I co, jesteśmy w pokoju, gdzie są łóżka piętrowe. Tu mamy dwa fotele ze stolikiem. To wszystko oczywiście się rozkłada. Powstaje tutaj miejsce do spania. To jest ta szafka, którą się domyka do ściany, jak widzicie. Są prowadnice, jest kabel, bo e, tą część można obracać. I wtedy ten telewizor można oglądać z salonu i tu, albo tutaj z tego pokoju dziecięcego, że tak powiem. To jest magiczny schowek. Pod oknami oczywiście by tutaj też jest wszędzie sucho. Celowo dużo o tym nie mówię, no bo to jest w miarę świeża przyczepa i, i żadnych takich przygód jeszcze nie mogło się tu wydarzyć. Znów stolik, jego blaty. Nie ma tu śladów po dzieciach, które mogłyby ewentualnie coś uszkodzić. Jest naprawdę w porządku. Jak wygląda podłoga pod dywanikami? To są te kolory. Bardzo fajna, zadbana. No i cóż, mamy łóżka piętrowe. Górne łóżko, nad oknem są półeczki. Dolne łóżko, pod tym dolnym jest jeszcze szuflada na różne szpargały. Tutaj materace, może są trochę zakurzone, ale są czyste. Nie są nigdzie uszkodzone. Okno oczywiście z moskitierą i żaluzją przeciwsłoneczną i w worku spakowana podłoga e, do przedsionka. Widzicie sami, że to jest solidnie spakowane i to wszystko ma ręce i nogi. Tutaj mamy sam przedsionek. O, to jest Walker, nie Izabela. Także moja pomyłka, ale jest, jak widzicie, w idealnej kondycji. Postaram się ustalić jego nazwę, konkretnie jaki to jest model i wrzucić go w treści ogłoszenia. Niemniej jednak zwróćcie uwagę, jak, jakim jest stanie. Wszystko wygląda, jak było nowe. Wracajmy do samej przyczepy. Tu też jest oczywiście w tym pomieszczeniu okno dachowe. A, wracając jeszcze na chwilę tutaj. To okno jest dookoła szczelne. Nic się złego tu nie dzieje. No i przede wszystkim działa, tak? Także jak widzicie, to wszystko tutaj funkcjonuje tak, jak się należy.
Ok, teraz przejdziemy sobie do kolejnego pomieszczenia. Tu też chciałbym zwrócić Waszą uwagę na jakość tych mebli, na ich stan. Nigdzie nie są pohaczone, uszkodzone, zarysowane. Nie ma takich rzeczy, więc nie ma się czego tutaj czepiać. Sama ta drabinka, stopnie, jak widzicie, są bez, bez śladu użytkowania. Przyczepę wystarczy odkurzyć i można ją śmiało używać. No i jesteśmy już w sypialni. Duże łóżko małżeńskie. Pokażę Wam oczywiście materac. Najpierw jednak ta narzuta, żeby trochę to też pokazać. Jest materac jakby z taką dodatkową poduszką, co go chroni przed jakimikolwiek zdarzeniami, plamami czy tego typu rzeczy. Tutaj jest czysto, nie miało miejsca żadne przykre zdarzenie. Tak wyglądają szafki pod sufitem. E, tutaj ważne, mimo swojej wielkości ta przyczepa wszędzie zachowuje oryginalny stan tych mebli, a mam tu na myśli wszystkie szczeliny. To znaczy nigdzie przy szafkach nie ma jakichś e, niepokojących, powiększonych szczelin, które świadczyłyby o tym, że przyczepa dużo podróżowała. Wszystko jest na swoim miejscu i tutaj nie ma obaw, że, że coś może być nie tak. Te narożniki, pokażę Wam przód, który w hobby często wymaga jakiejś tam interwencji. Tutaj, tutaj jest bezpiecznie. Wszystko jest w oryginale. <clears throat> Co ważne, to sama łazienka czy umywalka to jest bardzo czysto. W szafkach porządek. Jak widzicie, nie muszę nigdzie używać siły do otwierania czy zam zamykania szafek, one wszystkie idealnie pasują. Ok, no i mamy prysznic z brodzikiem. Też silikony wszędzie są oryginalne. Wszystko oczywiście sprawdzone, przejrzane przez nas, uruchomione. Przyczepa objęta jest naszą gwarancją, więc tutaj nie ma żadnych niespodzianek. Oczywiście gwarancja obejmuje szczelność i sprawność wszystkich urządzeń. W tym przypadku tej przyczepy możemy taką gwarancję udzielić nawet na osiemnaście miesięcy.
No cóż, to zdaje się wszystko. W razie jakichkolwiek pytań proszę o kontakt z Łukaszem. Można się do niego dodzwonić, wybierając numer sześćset osiem czterysta osiemset trzydzieści, sześćset osiem czterysta osiemset trzydzieści i zapraszamy do nas do firmy. Dziękuję za uwagę i, i do zobaczenia u nas. Cześć!